Cześć, siemanko. Dzisiaj trafił do nas pakiet, w którym mieliśmy klientowi polutować BMS-a. Pan zamówił sobie pakiet w innej firmie. Znalazł nas tutaj lokalnie i chciał, żebyśmy po prostu przylutowali mu BMS-a. Tam jeszcze przy okazji zaplot silnika w obręcz i tak dalej. To jest oczywiście sprzęt do Falcona. No i tutaj w momencie, kiedy już chciałem się wziąć za lutowanie tego BMS-a, tak naprawdę dopiero rozpakowałem pakiet. I to, co zobaczyłem, to przerosło moje oczekiwania, bo co by nie mówić, no jednak pakiety do Falconów to jest temat, który no nie, jest bardziej niszowy na pewno niż jakieś baterie do składaków czy zwykłych rowerów, w sensie elektrycznych, ale nie Monster. Natomiast zmierzam do tego, że zazwyczaj jak ktoś się bierze już za pakiety do Falcona, no to już ma jakieś pojęcie o zgrzewaniu, o w ogóle budowie takich rowerów mocnych. No i się pomyliłem. No i tutaj pan przyniósł nam pakiet, który tak naprawdę w ogóle nie powinien ujrzeć światła dziennego. Jak patrzymy z daleka, to w zasadzie niewiele rzeczy wzbudza nasze podejrzenia, natomiast tutaj zaznaczę, że jest to pakiet, który był zgrzewany przez, no jak się z pozoru wydaje, profesjonalną firmę, która jest na rynku nie od dzisiaj, nie od wczoraj i nie od roku, tylko trochę dłużej. Więc tym bardziej się zdziwiłem, ale to co widzę, to widzę. I tutaj no, do klienta poszła informacja, że trzeba by się zastanowić, czy warto tutaj dalej dokładać jakąkolwiek pracę do takiego pakietu, czy nie skończy się to po prostu gwarancją, reklamacją w zasadzie, tak. Zobaczmy sobie bliżej. Co my tu mamy? No po pierwsze, jak ktoś troszeczkę siedzi w akumulatorach, to zauważy, że jest brak dodatkowych izolatorów. To znaczy, fabryczne izolatory są, to są te białe krążki, natomiast no, z dobrej praktyki się robi tak, że się dokleja kolejny izolator, żeby zabezpieczyć to ogniwo. Więc to jest taki błąd, nie może jakoś poważny, ale no mamy taką szkołę w Polsce, że zazwyczaj firmy po prostu doklejają te izolatory. Tutaj ich nie ma. Druga rzecz. Zgrzewy nastrzelane w niektórych miejscach tak, że aż boli od samego patrzenia. Jeszcze tutaj jako tako ujdzie. Natomiast tutaj co my mamy? Tutaj sobie zasłaniam. O, <laughs> wypalona. Może, czy to jest dziura? No nie jest to dziura, to w zasadzie jest przepalony zgrzew, gdzie kawałek elektrody został w tej taśmie. Więc no średnio. Natomiast szukamy dalej. Co my tu jeszcze mamy? Oczywiście ogniwa są z D-pakietu. Na pierwszy rzut oka też może nie widać, ale mamy sobie tutaj taki jeden przypadek, gdzie jest stary zgrzew i te ogniwa nawet nie zostały wyszlifowane. Już pomijając, że pewnie są to jakieś słabe jakościowo ogniwa, to no zobaczcie, no jest tutaj materiał. I teraz w czym Co tu jest problemem oprócz estetyki? No to jest problemem, że te taśmy zgrzewane do ogniw zostały zgrzane na stare zgrzewy, na stare wystające kawałeczki metalu. I teraz powierzchnia styku zamiast być jak największa, no to taśma w niektórych miejscach opiera się tylko na tym zgrzewie starym, tak? Więc no to są potencjalnie miejsca, które będą się przegrzewać w trakcie pracy pakietu, bo mamy bardzo wąskie przejście dla prądu elektrycznego, czyli dużą rezystancję takiego połączenia. To już jest bardzo poważny błąd. Na pewno nie na miarę firmy, która no, się zajmuje takimi rowerami i pakietami. Kolejny kwiatek tutaj. Zobaczcie, to jest... Kurczę, nawet nie wiem, co to dokładnie jest. To znaczy jest to kawałek metalu, który wystaje. Sorki, ale problem z ostrością mam z bliska. Tu jest chyba z milimetr materiału i naprawdę nie mam pomysłu, czy to został kawałek elektrody i oderwał się aż milimetr od powierzchni, czy co to jest. Ale to jest jakaś tragedia i teraz nawet gdybyśmy chcieli uratować to jakoś, ten pakiet, na przykład dogrzać trochę taśmy, bo też jest jej za mało, pod 12 kW, no to znowu trzeba jeszcze szlifować jakieś pozostałości po nie wiem czym, po jakichś zgrzewach, po elektrodzie. Nie wiem, nie chcę mi się już nawet dalej nad tym zastanawiać. Co my tu mamy? Taśma, kurczę, nie wiem, czy to dobrze na kamerze widać, ale ona jest wsadzona gdzieś tutaj tak jakby, wiecie, na formę zachodzi, jest takie wgłębienie, jest tak zagięta śmiesznie. No i tutaj też pozgrzewana na ogniwach w taki sposób, że też prawdopodobnie tam ona gdzieś nie styka do końca. Tutaj jest takie wybrzuszenie, też no, nie wiem, jak to dokładnie pokazać. Ale w każdym razie no, prawdopodobnie jest to gdzieś zgrzane na starym zgrzewie. Czy coś w tym stylu, no to już patrząc na cały ten pakiet można się domyślać, co tam jest na tej pierwszej warstwie przy samym ogniwie. Lecimy sobie dalej, bo to oczywiście nie wszystko. Na przykład tutaj, o, a co my tu mamy? A tu chyba taśmy nie ma. I czy to jest duży błąd? Powiedziałbym, że jest duży, bo zobaczcie, tu mamy 3 plusy i 3 minusy, czyli tu jest jedno z tych bardziej newralgicznych przejść, gdzie płynie nie to, że najwyższy prąd, ale jeden z najwyższych, tak? Bo między minusami a plusami, jak mamy sobie cele szeregowo, tak, to ten prąd przepływa, że tak powiem, góra-dół, no i płynąc po tej powierzchni właśnie przepływa przede wszystkim na drodze między minusami a plusami. Czy tam między plusami a minusami, tak, już mniejsza o to, ale na tej ścieżce. Czyli gdyby taśmy brakowało, powiedzmy, między dwoma minusami, to jeszcze pół biedy, ale na tej trasie, no jak brakuje taśmy, no to już jedna sekcja jest po prostu, no, że tak powiem, niesymetryczna względem kolejnych, tak? Gdzieś tutaj brakuje połączeń, jest wyższa rezystancja połączeń między ogniwami, więc no naprawdę, naprawdę nie fajnie. Z drugiej strony na przykład, o co my tu mamy? Popatrzcie.
Co to jest? Bo ja naprawdę, znaczy ja wiem, co to jest, ale ja nie mam pomysłu, żeby to jakkolwiek nazwać. A przynajmniej tak, żeby nie było to jakieś brzydkie słowo. No popatrzcie, przecież to jest po prostu dziura wypalona na wylot. To nie jest odbarwiony zgrzew, bo tam się za dużo mocy strzeliło czy coś. Tu normalnie poszedł łuk podczas zgrzewania i tu jest dziura na wylot. To jest, wiecie, to jest poniżej milimetra średnicy, więc na kamerze ciężko, ale tam normalnie jest sobie otwór. Widać, powiedzmy, to, co jest pod taśmą, tak? Tu jest kolejna dziura. Tutaj jest dziura. Znaczy dobra, może nie dziura, ale jest gdzieś tam na brzegu powierzchni zgrzane, więc no jest przepalone. No tutaj jeszcze przypalony zgrzew, no to taki bardzo nieestetyczny. Tutaj widać takie U-kształtne wgłębienie, więc tutaj już kawałek taśmy dosłownie wyparował podczas zgrzewania. Także no tak to wygląda. Sprawdźmy sobie jeszcze drugą część pakietu. Tutaj jest druga część, drugie piętro pakietu. Tutaj mamy jeszcze ciekawsze kwiatki. Zresztą pomijając jakieś plasticzki, bo to mało istotne, ale taśma, ja nie wiem, skąd ona była wyjęta. Jest tak pognieciona, że to nie jest prosto z rolki. Nie wiem, co ktoś z tym robił. Tutaj znowu jest jakieś przepalenie. Tutaj wszystko popalone. Powiedzmy, taki zgrzew, już nie wnikam w jego wytrzymałość, bo tego nie sprawdzę, dopóki nie wyrwę, ale on przynajmniej jest chociaż jakkolwiek estetyczny. Natomiast to, gdzie jest nastrzelane takimi przepalonymi zgrzewami, no to albo, nie wiem, w ogóle przynajmniej dwie osoby to zgrzewały, przy czym jedna umie, druga nie umie, albo jakieś dwie zgrzewarki, albo te dwa przypadki naraz, czyli gorsza zgrzewarka i gorszy zgrzewacz. Znowu pognieciona, pomiętolona taśma, popalone zgrzewy. No tu akurat przynajmniej połączenia są w miarę kompletne, nikt nie zapomniał taśmy. I sprawdźmy sobie z drugiej strony. No powiedzmy, że jakoś tam może troszeczkę lepiej, no i tak źle, ale lepiej niż tamte strony, także gdzieś tutaj jeszcze przepalone. No tu nie ma aż takiej tragedii w porównaniu do tamtego. Natomiast no jako całokształt, no niestety, no tutaj klient wydał na pewno grube pieniądze na taki pakiet. Nie sprawdzimy jakości ogniw, wiemy, że są z D-pakietu, wiemy, że napięcia na nich są równe, więc tutaj przynajmniej w tej kwestii ktoś jakkolwiek się postarał. Natomiast wytrzymałość, czy nie wiem, zaraz jakaś sekcja nie padnie, no tego nie przewidzimy, czyli tutaj zmierzając do końca, klient wydał ogromne pieniądze na to. Trzeba jeszcze doinwestować poprzez lutowanie tutaj przewodów prądowych, BMS-a, tak, przewodów balansujących, czyli są kolejne koszty, a tak naprawdę no tu trzeba się poważnie zastanowić nad tym, czy opłaca się w ogóle dokładać pieniądze do po prostu takiego śmietnika. Prawdopodobnie skończy się to właśnie wysłaniem na reklamację. Dobrze, jak się uda uzyskać zwrot pieniędzy i stworzyć coś normalnego. I żeby nie być jakimś gołosłownym, pokażę Wam nasz pakiet do Falcona, który został zgrzewany. Akurat on był wysyłany do klienta z zagranicy.
Też na ogniwach Samsung 30S swego czasu. Natomiast no tutaj już, bo to było ponad 2 lata temu, teraz już przeszliśmy całkowicie na produkcję pakietów na nowych ogniwach. Także słuchajcie, jeśli chcecie dobry pakiet bez jakiejś lipy, tak jak tutaj, to zapraszam do nas, firma CAT-EBIKES. Mamy siedzibę w Białymstoku, oczywiście również załatwiamy takie rzeczy wysyłkowo, stacjonarnie. Zapraszamy do kontaktu, wycenimy pakiet, wykonamy na nowych ogniwach, fabrycznie nowych ogniwach, zgrzewane z specjalną drabinką, profesjonalnie, bez jakichś takich cyrków. Przykro mi, że klient no, miał do czynienia z taką patologią. No trudno, nie mógł tego przewidzieć. Klient przecież nie jest fachowcem, więc się nie zna. Natomiast <clears throat> ja po prostu uprzedzam go, że z tym pakietem może być później więcej problemów niż pożytku. No zobaczymy, jak się historia dalej potoczy, natomiast <clears throat> miejcie na uwadze, że niestety są firmy, które produkują takie coś. No i później to trafia na rynek. Później się wrzuca jakieś filmiki z palącymi się rowerami i jest oczywiście nagonka na to, że pojazdy elektryczne się palą, ale tak naprawdę nikt się nie zastanawia dlaczego i czy wszystkie się palą, czy może jest jakaś różnica. Może właśnie w budowie baterii jest ta różnica. Także słuchajcie, ja więcej już nie będę się na ten temat produkować. To, co tutaj widzicie, to widzicie. Zobaczymy, jak się historia potoczy, natomiast przy okazji, jeśli ktoś się zastanawia nad pakietem i szuka firmy czy osoby, która to wykona, zapraszam do kontaktu. Wycenimy taki pakiecik. No oczywiście też wykonamy jakieś fotki, jak to wszystko wygląda podczas produkcji, po produkcji, także macie pewność, że od nas takie coś na pewno nie wyjdzie. Jeszcze raz dzięki Wam bardzo za uwagę, zapraszam do kontaktu, zapraszam do zadawania pytań w komentarzu i słyszymy się już niedługo w kolejnym filmie. Na razie, cześć!